Witam na stoisku firmy PEPPERL plus FUCHS. Zajmujemy się ogólnie automatyką przemysłową w zakresie czujników i systemów pomiarowych oraz w drugiej części produktami dla Process Automation. Jak Państwo wiecie, z reguły wszystkie nowości pokazywane są na targach w Hanowerze, jednak w tym roku łamiemy tą regułę i po raz pierwszy tutaj w Warszawie pokazujemy nową gamę produktów. Są to encodery, które spełniają najwyższe normy bezpieczeństwa europejskie oraz dyrektywy europejskie. Pokazywane tutaj w Polsce encodery inkrementalne i absolutne cechują się tym, że spełniają klasę bezpieczeństwa czwartą, posiadają czwartą klasę bezpieczeństwa oraz wymogi odnośnie S I L trzy. Pozostałe cechy funkcjonalne są zbliżone do znanych już Państwu wcześniej produktów.